Widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Pets Go, ale zaraz dobijemy na Pet Simulator, dalej kontynuować drogę do Titanica. Dobra. Ja wam pokażę, co mam na Pets Go. No to patrzcie, na Pets Go mam, kurczę, Huge Sharka, Huge Llama, ale Huge Llama będę sprzedawał. No i na razie to nie wiem, no. Ja sobie użyję tak, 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 tak. I sobie jakoś to muszę tak użyć. Dobra, użyję tak, na chwilę. Dobra, użyję tych krakenów. No nie, chwila, no bo to jest takie ten. Tu muszę wszystko otworzyć, bo to nie będzie. O, teraz łowimy. I dobra, dwa razy zalosujemy sobie. Dobra, już myślałem, że czarny ekran będzie. Dobra, 3 miliony. Dobra. Dobra, no to teraz sobie wejdziemy w tego. Lakier, zobaczymy, co jest po glimmeringu. I... A to easy, ja to kupuję. Takie coś, dobra, spoko. Kupiliśmy. Dobra, zobaczymy, ile jeszcze tego mamy. Dobra, jest na razie 6. No to jeszcze 5, no dobra. No to jeszcze chwilkę poczekamy. To sobie polsujemy dwa razy, tak? Dobra, no to myślę, że jeszcze tak dwa zostały. Dobra, teraz już jedno, jeszcze, czekaj, nie teraz. Teraz jeszcze jedno zostało. No i... O, dobra, nie mam. Dobra, no to do zobaczenia na Pet Simulatorze. Chwila, do zobaczenia na Pet Simulatorze. Dobra, no i witam was, już jesteśmy na Pet Simulatorze. Teraz wam pokażę, bo ciekawe, czy przysłaliście jakieś mailboxy, bo mnie to bardzo ciekawi. No i dobra, patrzymy. O! Małpa Pandziulas 8, dobra. No to dobra, no to... Dobra, no to sobie zapamiętamy. I ciekawe, co dostaliśmy. Małpa Pandziulas. Dobra, to czekajcie. Odbiorę to i pierw go dodam do znajomych. I wam pokażę, co mi dał. Więc zaraz, zaraz będziemy kontynuować. Dobra, i jeszcze, dobra, no już go dodałem. Teraz patrzymy, co mi dał. Dodaliśmy, tak, dobrze, dobry nick. O, bardzo dziękujemy. Dziękuję tobie, Pandziulas. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Co już masz? 30. Dobra, no to zaraz to zrobimy. Ale dobra, dziękuję bardzo tobie, pan Dziulas. Może, no mówię, no dziękuję bardzo, dziękuję. Ale to mało kosztuje ten Lucky Ride. Dobra, i pójdziemy dzisiaj na event i potradujemy się, więc dzisiaj nie będzie jakiś taki krótki film. Może długi, a może taki, wiecie. Dzisiaj, no, chcieliście dwa filmy, to będą dwa, ale niestety jest tego, no jakby wam to powiedzieć. Nie mogę nagrywać więcej niż 15 minut, bo coś tam muszę odblokować. No i dobra, no i mogę wam powiedzieć, że jeszcze z Minecrafta może nagramy, ale to na razie to nie, to może jeszcze z tego Pet Simulatora jeszcze kolejny nagramy, więc dobra. No i dobra, patrzymy. Znaczy, no 1 milion gemów, dziękuję tobie, pan Dziulas. Dziękuję bardzo. Dziękuję, że pomogłeś na drogę do Titanica. No i czekajcie, patrzę, czy tutaj coś mogę zrobić. A, aha, dobra. O dobra, odebraliśmy sobie. Dobra, idziemy na event. Jesteśmy na evencie. O Boże, jakie tu są te. Czekajcie, zmniejszę grafikę, żeby lagów na filmie nie było. Nie wiem, czy to coś da, ale dobra. Lucky Ride, dobra, no to sobie tak jednego rajda zrobimy i pójdziemy na trading plażę, myślę. Open. Dobra. Pan Dziulas, jak ktoś dodałem cię do znajomych, więc jeszcze 9 tylko dodam znajomych. Bo to jest taki konkurs, że będę znajomych właśnie dodał. To jest tylko taki konkurs. Więc mówię, no lepiej wysłać coś, bo no będę dodawał, wam mówię. No i zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że tego nowego Huge'a kupiłem. Huge Easter Bunny kupiłem. Za 37 albo 36 milionów, coś takiego. No i nie, moim zdaniem się opłacało jest ten event i teraz więcej to wszystko będzie biło i w ogóle. Dobra, no to żeby was nie nudzić, to po prostu powiem wam, kiedy dojdę, dobra. No, znaczy dojdę tam na koniec, no, tam, o tam właśnie, że tam będzie większy ten huge lag. Jak tam pójdę już, to już, no wam powiem. Dobra, no to na razie, to do zobaczenia. No i dobra, widzowie, chciałem jeszcze wam coś poinformować. Ten kolejny odcinek to po prostu będzie ten sam odcinek, tylko po prostu oddzielny, bo nie mogę nagrywać więcej niż 15 minut. No i dobra, no i wam powiem. No, za niedługo może coś tutaj będzie takie, no, może kupimy coś na odcinek za niedługo, takiego starter packa sobie.
Znaczy ja tego jajka nie wiem, czy będę otwierał, bo nie wiem, lepiej go sprzedać chyba na huge przeznaczyć. Więc no. Dobra. No i dobra, jesteśmy na końcu, widzowie. Otwieramy może Titanic. No nie no, ja takiego farta niestety nie mam do tego Pet Simulatora. A może huge też nie. A może jakieś fajne rzeczy też nie ma. A tutaj może? A nie mam. Dobra. To wejdziemy. No i dobra, no to do zobaczenia na No kurde, nie tutaj, bo tutaj jakieś huge są typa. Tego jajka nie będę otwierał, dobra. No co tu się dzieje? Dobra, no to widzowie. Jeszcze użyję sobie tornado, to coś porobimy. Dobra. Tornadko. No i dobra, to do zobaczenia na trading plaży. Dobra, no i elo widzowie, dalej teraz jesteśmy na trading plaży, jak widzicie. No i nie wiem, jeszcze jakby ktoś to kupił, to by fart było akurat. Chociaż tego huge'a jakby kupili, to by fajnie było. Szczerze, no, wątpię. Te gify muszę posprzedawać, ten VR. No to szczerze, remove, bo i tak tego nikt nie kupi. Ile to kosztuje? Aha, dobra. A to mogę... Co jest, ale Titaników chłop ma. Zazdroszczę. Jezu, aż lagi mamy przez to. Boże, jak nic zrobić nie mogę. Ale lagi mam przez to. 1, 2, 3, 4. Jezu, 10 Titaników. No, no, no. Zawsze, no gra się to ma się, no. Tak się, to jest taka prawda. Nie no. O, działa mi w końcu. 10 to osób to już skargą tak szybko? Boże. Tylko 2 dni minęły chyba od tego update'u, albo 3. Nie wiem szczerze. No i dobra, no i mogę wam powiedzieć, że tego. No kurczę, no i te Titaniki są takie duże, że nie wiem. Dobra. To ja wam powiem, że nie wiem szczerze, może zaraz jeszcze na Pets Go sobie, jak chcecie, to ten. To... Nie, to pierw jeszcze tego. To jeszcze pogramy na Pet Simulator tutaj, tą pierwszą połowę tego odcinka naszego, a na drugą połowę może pójdziemy na... No dobra, no jak chcecie, to dalej na Pet Simulatora, nie będę was ten już jakoś użerał. Dobra, no to jest dopiero pierwsza połowa odcinka, teraz będzie druga, więc nara, pa pa!